Bardzo precyzyjne komercyjne salonowe strzyżenie. Nowy film w projekcie Fryzjer Roku TV. Zapraszam do oglądania. Kilku menedżerów projektu Fryzjer Roku TV codziennie ogląda strony Facebook. Codziennie wyszukują nowe imiona, żebyśmy mogli cztery razy w roku odwiedzić kilka miast w Polsce i nagrać filmy z fryzjerami, którzy są gotowi dzielić się swoim zawodowym doświadczeniem z kolegami w Polsce oraz z kolegami na świecie. Tak działa projekt Fryzjer Roku TV. To dlatego został stworzony projekt, celem którego jest promowanie najlepszych przedstawicieli branży fryzjerskiej Polski. Zapraszam serdecznie!